Dobry wieczór, moi drodzy, z tej strony Maria i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Moi drodzy, przychodzę do Was z reakcjami na piosenki z Eurowizji dwa tysiące dwudziestego piątego, a tym razem no niewiele spóźniona, bo tylko o jakieś osiem godzin. E, będę tutaj reagowała na utwór holenderski. No, kochani, e, nie wiem, czy wiecie, ale ja mieszkam w Holandii, e, pracuję w Holandii od ponad dziesięciu lat, no jestem dosyć mocno związa- związana z tym krajem, więc nie będę ukrywać, że e, na równi emocjonalnie traktuję propozycje z Holandii, jak i z Polski, więc e, Claude e, zaśpiewał nam, ujawnił, na szczęście nie zlikował. <laughs> No nie, trochę nie wyszło. E, Pokazał nam swój utwór C'est La Vie. Ja tylko słyszałam wersję tą zlikowaną niestety. Nie chciałam na nią reagować, wolałam poczekać na cały tutaj efekt końcowy razem z wizualizacjami, z teledyskiem i tak dalej. Także będę pierwszy raz oglądać teraz teledysk i słuchać tak naprawdę tej oficjalnej wersji, więc proszę, zostańcie ze mną, bo jestem bardzo tutaj rozemocjonowana, szczęśliwa. No i oczywiście dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o tym utworze. I co jeszcze miałam powiedzieć? Kurczę, chyba z sześć dni nie nagrywałam żadnych reakcji, tak trochę wyszłam z obiegu. Aha, jeszcze jedno, bo pytacie się, kiedy będzie reakcja na tę piosenkę, tamtą i tak dalej. Będą reakcje na wszystkie piosenki, obiecuję, ale niestety w pewnym momencie wyszło ich tak dużo, no, że nie dało się za bardzo ogarnąć ich wszystkich tak jedna po drugiej, tak jak wychodziły, bo jeszcze były polskie preselekcje, więc to mi zajęło bardzo, bardzo dużo czasu, ale obiecuję, że wszystkie reakcje będą. Na pewno teraz już będę nadrabiała te starsze. W sumie też tak fajnie może trochę z perspektywy czasu spojrzeć na na przykład Luksemburg czy Hiszpanię, jak one się wpasowują w te nasze teraz eurowizyjne trendy. No ale tymczasem już nie przedłużam, będę reagować na Holandię, także C'est La Vie, słucham. Dobra, lecimy. O, mały chłopczyk jakiś. The winner is...
C'est la vie, je me rappelle, c'est petit. I was just a little boy, but I remember la mélodie, la mélodie. C'est comme ci, c'est comme ça, c'est en haut et en bas, it goes up, it goes down, and around and around, que sera, oui sera, me voici, me voilà chanter un, deux, trois.
Piękny ten początek, naprawdę.
La, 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 vie, c'est la, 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 la vie.
O, to jest piękne jak z obrazu, wow. No obraz, tak. Ale ma fajny głos. Coś dziwnego w tym jest, ale takiego przycia- przyciągającego. Fajne choreo. O! <laughs> Jezus. O nie! <laughs> O matko boska. No cóż wam mam powiedzieć, no... Yy... <laughs> Nie wiem co. Naprawdę nie wiem, bo... Yy... Jedź. On się spotkał z tym małym sobą. <laughs> Ja jestem po prostu typowa baba, ja was bardzo przepraszam, ale słuchajcie, no słyszałam tą piosenkę wcześniej, ale nie wzbudziła we mnie emocji. W zasadzie nie wzbudziła we mnie żadnych emocji bez oglądania teledysku. Pomyślałam sobie, takie fajne w stylu Claude'a, prawda? No bo znam jego twórczość, bo leci w radiach cały czas. Yy, no a tutaj yy, trochę mnie wzruszył ten mały chłopczyk, że on się tak z nim spotkał na końcu i jakby no jakby przedstawił się, spotkał się z tym małym chłopcem, którym był kiedyś i jakby powiedział mu c'est la vie po prostu. I to jest fajne, bo ja też bardzo często myślę o tym, jakie miałam marzenia, jak byłam mała i, i tak dalej. Myślę, że wielu z was tak ma. Ostatnio myślę o tym często, dlatego może e, tak mnie to wzruszyło. No i on jakby z nim No spotkał się. <laughs> Jezus. Wiecie co, ja jestem bardzo emocjonalną osobą. Yy, może tak, nie wiem, czy mnie znacie jakby z tej strony, chociaż <laughs> no, zdarzyło się, że tutaj już ryczałam kilka razy na, na tym moim kanale, ale yy, jakby w ogóle sam Claude mnie trochę wzrusza i bardzo, bardzo bym chciała z nim porozmawiać kiedyś, może zrobić jakiś krótki wywiad, chociaż Holendrzy oni tak średnio do tych wywiadów, ale jakby mega, mega inspiruje mnie jego, jego osoba, bo sama, wiecie, nie mieszkam, czy nie mieszkam w swoim kraju, tak jak on. No jakby jego historia jest zupełnie inna, ale mimo wszystko on jest tutaj w Holandii tak samo jak ja tu jestem i on ma jakby odwagę spełniać swoje marzenia, a ja nie mam do końca i, i jak, jak słyszałam, że usłyszałam, że go wybrali, no to miałam takie wow, super, Holandię reprezentuje ktoś, kto się nie urodził w Holandii i jakby został Holendrem, wiecie, jakby drogą jakąś tam, to już nieważne jaką, bo dróg jest wiele, ale jest to dla mnie ważne, jako dla osoby nie z Holandii zamieszkującą Holandię. I tak samo w sumie miałam z Europapą rok temu, że gdzieś tam to mnie wzruszało, bo opowiadało o tej Europie bez, bez granic, co w sumie teraz trochę się absurdalne wydaje po roku. Gdzieś tam to, co się wydarzyło w Europie i na Eurowizji i tak dalej, <laughs> to trochę ironia losu. No ale, ale jakby w zeszłym roku cieszyłam się Europapą, Europapą, jak to brzmi, w takim sensie, że jestem w kraju, gdzie jest ogromna wolność, gdzie jakby ja nie jestem jedyną osobą spoza Holandii, gdzie, Jezu, mi glut leci, słuchajcie, gdzie nie jestem jedyną osobą spoza Holandii, gdzie jest tutaj wiele narodów, wiele kultur i mnie to bardzo wzrusza w tym kraju i to jest jedna z najfajniejszych rzeczy, którą jakby doceniam mieszkając tutaj. Ta wielokulturowość, wielonarodowość, wielowyznaniowość nawet naprawdę. No a natomiast Claude tutaj poruszył moje serce w zupełnie inny sposób, tym, że on właśnie reprezentuje y, tą jedną z tych, z tą, z tych wielokulturowości, wielonarodowości i tak samo jak ja gdzieś tam walczy cały czas o, o bycie w tym kraju. Więc please don't judge me, po prostu yy, i za moimi łzami idzie personalna historia i myślę, że każdy z was, kto mieszka za granicą, yy, czy chociażby może chwilę nawet, dwa, trzy miesiące mieszkał, czy żył w nie swoim kraju, wie, jakie to są uczucia, że to są bardzo mocne, yy, no mocne, wzbudza to wszystko. <laughs> Jezu, ja już się tak dzisiaj plączę, słuchajcie, nie wiem, co ja gadam w ogóle. Ym, więc... Ym, no, dotknęło mnie to. Zobaczmy, o czym jest ten tekst, bo niestety nie jest on po holendersku. To troszeczkę mi to przeszkadzało przy pierwszym odsłuchu i równie teraz y, mocno mi to przeszkadza, że nie ma tam chociażby chociaż trochę słów po holendersku, gdzie no myślę, że powinno one się znaleźć. Ja rozumiem francuski, bo on jednak jest wychowany w języku francuskim, angielski no to też absolutnie rozumiem, ale myślę, że ten holenderski, jakby chociaż jedna zwrotka, to byłoby coś naprawdę fajnego. No tutaj troszeczkę rozczarowanie, mimo że mówimy cały czas o wielokulturowości, ale jednak takie tribute to Holandia mm, mogłoby być. Mm. C'est la vie, that's life, she sang to me. I remember I was little. Oh, I was just a little boy, but I remember the melody. No, <laughs> znowu będę płakać, weź. It's like this, it goes up, it goes down. Bro, I feel you. <laughs> And around and around, when will be, yes, will be. No tak, que sera, que sera. I'm here, singing one, two, three, that's la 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 life. And that's life with a miracle, sometimes in love, sometimes miserable, and I still hear my mama's voice inside of me, the melody. No, tak jak tutaj Claude mówił, gdzieś tam jest to piosenka o jego mamie, um, ale ja myślę, że to zostało zbyt bardzo tutaj podkreślane cały czas, że to będzie jakaś y, piosenka o jego mamie, więc wszyscy spodziewali się, że to będzie piosenka o mamie, a nie w sumie o nim samym, który słyszy gdzieś tam melodię swojej mamy. Mm, ale spoko, mi to nie przeszkadza. Jakby... Okej, przesłanie jest, myślę, ładne, no nie dojdzie do wszystkich niestety, bo kto nie zna francuskiego, no to myślę, że ciężko to będzie troszeczkę wychwycić, chyba że się bardzo wsłucha, no ale to też nie jest taki utwór, gdzie wiecie, siadamy i słuchamy tekstu, bo myślę, że tutaj ma inne, mm, inne walory ten utwór. Rozmawiajmy sobie o tych walorach tego utworu i również o tym, co mi się nie podoba w tym utworze, bo nie to tak, to nie jest tak, że jestem bezkrytyczna. E, bardzo fajnie to płynie, bardzo ładnie się ten utwór nabudowuje. Tak dosyć klasycznie, ale mimo wszystko z rozmachem. Dodatkowo ta kwestia wizualna tutaj, no przepiękna. Naprawdę Holendrzy potrafią w teledysk i mam nadzieję, że to zostanie gdzieś przeniesione na scenę. Jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądać. To musi być dobrze zrobione, żeby każdy zrozumiał tę historię. Natomiast jeśli chodzi o, o sam utwór, bardzo mi się podoba, bujam się, totalnie jest to radio friendly, natomiast szczerze spodziewałam się troszeczkę czegoś mocniejszego i to ze względu na udział Claude'a w Eurowizji, bo ten utwór jest totalnie jego utworem. W sensie to czuć, słychać, widać i tak dalej. To jest ten sam klimat, które jakby jego poprzednie utwory reprezentowały. Jeżeli nie znacie twórczości, to naprawdę sobie polecam posłuchać, bo to jest fajny taki no, francusko-holendersko-angielski pop. Myślę, że nie tylko y, przeznaczony dla Holendrów czy Francuzów, tylko w ogóle. E, taki trochę Stromae, taki trochę Slimane, więc super, super. E, natomiast ym, Może bym się spodziewała czegoś mocniejszego, chyba bardziej wyrazistego. A z drugiej strony przy tych wszystkich, ym, nie nazywałabym tego joke entries, bo ostatnio mieliśmy o tym rozmowę, ja bym nazwała fun entries, czyli takich zabawnych utworów, lekkich utworów, yy, takich yy, z przymrużeniem oka utworów, to może się wyróżnić jako taki normalny utwór, wiecie, o co mi chodzi. Yy, więc yy, no ciekawa jestem, w którą stronę to pójdzie. Myślę, że finał dla Holandii jak najbardziej. Tym bardziej, że Claude jest bardzo dobrym performerem, świetnie śpiewa na żywo, więc oczekiwania mam spore, tak samo jeśli chodzi o staging. Natomiast co się wydarzy dalej? No to tutaj już kwestia was, widzów i jurorów. Holandia jest w ogóle z, z nami w półfinale po raz pierwszy od wielu lat, z tego co pamiętam, chyba że, chyba że źle pamiętam, ale wydaje mi się, że dobrze. <laughs> Ja nie przypominam sobie ostatnio lat, kiedy moglibyśmy głosować na Holandię, w sensie Polacy na Holandię, Holendrzy na Polskę, bo rozmawiałam o tym z przyjaciółmi z pracy i tak dalej. Chyba dwa tysiące osiemnasty ostatnio, czy jakoś tak. No ale teraz możemy, więc mam nadzieję, że tutaj um, Polonia w Holandii, przepraszam, Holandia w Polonii. <laughs> Mam nadzieję, że okażemy sobie wspólne love i będziemy na siebie głosować. Znaczy nie namawiam, ale, ale namawiam. Myślę, że Polonia w Holandii może okazać wsparcie Polsce, a wszyscy wy w Polsce możecie okazać wsparcie w Holandii i tym samym ja będę bardzo szczęśliwa, bo będę w końcu, w końcu miała swoje dwa kraje w wielkim finale, a nie wydarzyło się to od... Kurde, poczekajcie. W przyszłym roku nie, w dwa tysiące dwudziestym trzecim Holandii nie było w finale, dwa tysiące dwudziestym drugim, od dwa tysiące dwudziestego drugiego, no właśnie, więc yy, to byłoby dla mnie bardzo fajne, bo po co kibicować jednemu krajowi, skoro można mieć dwa. <laughs> Więc tak, no dobrze, moi drodzy, to była moja opinia, taka trochę w sumie dłuższa, no ale yy, jako że Holandia, no to wiadomo, yy, trzeba tutaj dłużej pogadać, bo tak poczułam w serduszku po prostu. Dajcie znać, co wy myślicie o tym utworze, czy lubicie, czy nie lubicie, czy będziecie słuchać, czy stawiacie to jako top dziesięć, czy jako top dwadzieścia, czy w ogóle jako non-qualifier. Czytam wasze wszystkie komentarze i czasem jak piszecie, ojejku, nie obraź się, ale ja nie lubię tego utworu, absolutnie się nie obrażam za to, że ktoś nie lubi danego utworu, który, który ja lubię i na odwrót, więc spokojnie możecie wyrażać swoje myśli. No i co? Widzimy się w kolejnych reakcjach. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście ze mną i oczywiście nie zapomnijcie subskrybować, komentować i tak dalej. Doei!